Halo, cześć, czołem, z tej strony Master, a dziś trzeci odcinek Skywarsów. No i rozpoczynamy pierwszą.
Okej, jesteśmy.
No i ta mapka wygląda tak. Mhm. No i lecimy, co nie? No, otwiera nam się skrzynka. Jeśli nie widzieliście, kupiłem sobie mieczyk na stałe, Sharpness jeden. No i spoczko. No lecimy na dół, może coś ciekawego też znajdziemy. Nic ciekawego, ale zawsze mm, może być, mogą być przydatne strzały. Okej, tutaj. Mm, co to miało być z tym T N T, bo ja ziomeczku nie zrozumiałem troszeczkę. A sklepał mnie. Dobra, następna arenka.
Okej,
Jesteśmy już na drugiej arence. Tej mapy akurat jakoś nie kojarzę. Nowa mapka. Okej, nowe skrzynki, zobaczmy. Okej, myślałem, że to płytka naciskowa. A po co ja biorę ten miecz? Spoko mapa. Podoba mi się nawet. To trzeba... O, wykopać trzeba było. A widzicie, widzicie. Hm. O fuck, on ma jajka, on ma jajka. Cofujemy się. Parkour. Speed parkour! Wow! Jest! Złapaliśmy przynajmniej deksowe budki. Spoczko. Dobra, lecimy, lecimy. Okej. Tutaj. O, tam jest typek. Tam idzie na środek. O, fuck. Patrzcie, patrzcie, jak go zajdę. Czekaj. Hm. Tam jest! Widzę, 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 widzę. Fuck! Sam wpadł. Nie, nie, nie. Jezus Maria. Sam wpadłem.
O, fuck. That's shit. Deres. On jest na środku, widzę. I patrzcie, jakiego ninja mu zrobię. Patrzcie, będę tak wpływał, wpływał, no nie? Jaki noob, ja zawsze zakrywam te... Patrzcie, tam jest, widzicie? Patrzcie, patrzcie. Patrzcie. <laughs> No, się nie patrzy. Jaki noob. Ale ninja mu zrobię. Patrzcie, patrzcie. Fuck, musiałem uskoczyć. On mnie zobaczył. Ile tu żelazo? Patrzcie, podsadzę się na górę. <laughs> Ja nie wierzę w tego typka. Okej, wywalił mnie z serwera, więc widzimy się na Okej.
Skywars.
No, jak widzieliście przedtem, wywaliło mnie z serwera, oczywiście. Minecrafta mi też crashnęło, a więc... No. No, i lecimy. Nie chciałem już... Y, ten, jak wbiłem na arenkę, bo po co wy, wy, by wam to było w sumie? No bo przecież to wbijanie na arenkę musiałbym robić cięcie, dodatkowa praca, bla bla bla. I takie sprawy. Okej. O, jest dwudziesta trzydzieści trzy, no spoko. Okej, możemy zwalić tamtego typka. Ładnie, ładnie, dostał hitting. Okej. Okay. No, pierwszy frag. Zaliczony, zaliczony, dobrze. Wezmę sobie sztabkę, jakby coś... E, w każdej tej jest... Obeszłem to chyba z dwadzieścia razy i nie wiem czego nie wziąłem śnieżek. Patrzcie. Fuck, zobaczył ten. Dobra, lecimy na hardcora, co tam.
Kurczak się zrespił dup. Spadaj. Fuck, z knockbacku. O, tu jest typek. Poczekajcie, zjemy złote jabłka i pójdziemy. No i zginął sojusz. No niestety, bye. Okej. No. I kolejna arenka. Okej, a więc witam was na kolejnej arence i to będzie chyba ostatnia arenka w tym odcinku. Przepraszam, jeśli będzie krótki odcinek, ale to pierwszy odcinek z takimi cięciami, wiecie. No, muszę się nauczyć jeszcze to robić. A więc, no, lecimy. Naprawdę. <laughs> Spa- Spalił się w lawie na poważnie. Beka. Spalił się w lawie. Po prostu, no nie wiesz. Patrzcie. Patrz, tak myślę, myślę, co to, co to, to, co to może być? Zginie! Zginiesz! Zginiesz, zginiesz, kila, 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 nie zaliczyło mi. Okej, a więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pa!